Siema ludzie, z tej strony Seba i Slime.
Siema.
A to kolejny odcinek z serii MineZ.
Minecraft MineZ!
Ej, akurat znaleźliśmy miasto.
Tak, i ja właśnie mam jakieś itemki, bo jak nagrywałem, to zdobyłem, ale nagranie się podzieliło na części, więc a mi się tego nie chce złączyć, więc od nowa nagrywamy.
Znaczy mnie wtedy nie było, on sam nagrywał, jakby co.
No. No i co teraz? Ja w tym mieście byłem i tutaj są niezłe itemy w skrzyniach. Na przykład tu jest skrzynia, ale co tam jest?
Nie ma, bo ktoś zabrał już.
Buty są. Chcesz? A nie, ja nie mam.
No, no nie masz.
Mm, dobra. Ktoś tu był przed chwilą.
Yy. Okej.
Znaczy, musiał być. I tutaj było takie pomieszczenie pod wodą i tam była skrzynia jedna.
O lol. Parkour mi nie wyszedł.
O, mam, mam pytona.
To nie, to dobrze.
Chcesz?
No, ale za chwilę.
Dam ci później. I amunicję do shotguna i pistolet i do pytona. Ej, to ktoś tu jest!
Gdzie?
A to ty, lol. Masz. E, żo, lol, ku się nie da wyrzucać. Jeszcze masz y, amunicję pistoletową. Uff. Tak, i gramy na jeden pięć dwa, bo nie możemy znaleźć innego serwera MineZ, a ten akurat jest polski, więc jest fajnie.
To ty jesteś na dole?
Tak. No nie widzę nic. Zamiast tu... Dobra, już widzę. Czekaj, wezmę sobie, przesunę okno.
Co to jest?
Tam, tam jest skrzynia, ja tam właśnie byłem już i... Ale widać... I tam był... Kurczę.
Chodź za mną mostem.
Tam były niezłe itemy. Tak, i od razu mówię, że na moim kanale i Seba, Seby była bardzo duża przerwa, bo wyjeżdżaliśmy no, na wakacje i nie mieliśmy na to czasu, no ale już postaramy się, znaczy nie wiem, czy Seba się postara, ale
Eee, ty masz am- amunicję karabinową? Potrzebujesz?
nie, do shotguna, nasionka.
Bo ja mam... Z- tu były dwa łzy gasta, dwie i dziesięć krzemienia.
No to nie dla mnie. No i postaram się, nie wiem jak Seba, wrzucać i te... Kurczę, plączy mi się się nie. Ktoś do nas strzela!
Kto?
Strzała tutaj była, a szkielet się nie spawnuje. Jest tu, jest tu!
Gdzie?
Zabiłem go z shotguna.
No to dobrze.
Słabiak. Nie miał nic ciekawego. O lol, dasz mi jedzenie, bo mam tylko dwa H P.
O kurde, tutaj ktoś zabił kogoś i leżał tu rewolwer drugi.
Tak?
Naładowany, no.
Dasz mi pytona?
A ty nie masz?
Nie.
Czemu mi dałeś?
Żeby się podzielić.
Dobra, dam ci.
No i teraz będę po prostu częściej wrzucał filmy. I niedługo spodziewajcie się intra i w ogóle, że... Bo już się trochę poduczyłem tym, obsługiwać tam tymi programami różnymi.
No a w tym filmiku dodam intro, więc...
Ja raczej też. Wie, muszę nowe zrobić. Znaczy nie nowe, tylko dokończyć moje. A ty jakie chyba masz intro? Serio?
Zginąłeś?
Spadłem z wysokości. Dobra, tepam się, czekaj. Weź moje itemy, bo ja jestem na pustyni tej. Mogą fajne miejsce.
E, sorry ludzie, ale to teraz można było trochę kiepsko słychać Sebę. Ale teraz będzie lepiej, więc sorry, jeżeli nic nie będziecie słyszeć.
A, u mnie też.
Postaram się to naprawić. Sorry wielkie.
Kurde, ja też zapomniałem o tym.
To se przestaw.
Też sorry ludzie, ale... Muszę zgłośnić. Maksa. Dobra.
A gdzie są twoje itemy w ogóle?
Żal, zabiją mnie! Padam, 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 padam.
Ja nie wiem, gdzie masz itemy w ogóle.
Tam leżą. Lol, ale mi ścina.
A, już dobra, dobra.
Dwa F P S-y, serio? Dobra już, chyba. Swędzi mnie noga.
What? Czemu tu nie ma twoich itemów?
Może było usuwanie.
Albo ktoś tu jest.
No, lol, lag, se... Eju. Ale złom gówniany.
O, wodę muszę wypić. Się tepasz do mnie, czy nie?
No mówię, mam laga jakiegoś żałosnego przez tamtego.
O, itemki znowu są.
Serio?
What? Następny chlebek?
O.
Nie no, akurat na nagrywaniu musiał być lag. A nie, już mi odlagowało. Dobra. Mm, sorry ludzie za tego laga, nie wiem, co się stało. Mm, ale już myślę, że nie będzie takich ścinek.
To tepaj się.
Wchodzę na serwa.
Kurde, sprint mi się wyłączył.
Czemu mi się... Dobra już. Nie chciało mi się zalogować. E, teraz robię małe cięcie, bo nie chcę pokazać swojego hasła. Więc zaraz się zobaczymy.
A ja cały czas zostaję, a on robi cięcie.
No znowu lag. No co? Czemu nagle mi lag tak...
Kurde.
Dobra.
Już się możesz tepnąć?
Tak tylko stoi gość przy tabliczce i nie mogę napi... Nie mogę... Dobra już.
O kurde.
Ej, tepasz się do mnie, bo nie jestem na bagnie.
Zaraz, bo mnie zombie goni.
O, ja jestem w tym fajnym mieście. Dobra, siema ludzie, już jestem. Eee, no, jesteśmy przy takim fajnym mieście i mi ścina. O już. Jak widzicie na mapce.
Nie, Tymon... Kurde, nie!
A tutaj dużo osób
No nie, zginąłem.
leży, więc... Jakie leży? Kampi. Muszą się ogarnąć z tym swoim paplaniem głupot. I laguje mi strasznie, nie wiem czemu.
Przez tego Skype'a chyba. No dobra, już. TeamSpeaka chyba se pobiorę, wiesz, Seba? Tam, tam nie ma lagów.
No ja ci to mówiłem już. No ekstra, super, dziesięć zombie goni mnie.
A ja mam straszne ściny przez Skype'a. Chyba jednak masz rację, że z tego TeamSpeaka pobrał. Widzę dwa niki i zombie mnie jeszcze zabije. Kurna! No nie tepaj się do mnie! Znowu to samo, lag.
O, miasto.
Bam, bam. No Jezu, ja chyba ten odcinek no, od nowa nagram, bo mnie wkurza to. Wiesz sobie?
No to nagrywaj od nowa.
Pobiorę sobie TeamSpeaka.
No ale nie rozłączaj się teraz.
Nie rozłączę, ale mówię, że pobiorę sobie, bo te ściny mnie denerwują.
No, ja, jak? Co to ma być? Wy, ty, wy? No, kur... Nie, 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 nie. No. Co to ty zakończyłeś nagrywanie?
Tak.
Dobra, ludzie, teraz ja tylko nagrywam.
Bo mnie wkurzają te ściny strane.
Czemu cię nie ma na serwie?
No bo mam lagi! Mnie wywaliło i nie mogę nic zrobić.
Spok.
Dobra, Seba, ja zaraz do ciebie zadzwonię.
Ale wiesz, że cię... Dobra, nieważne. Zostaliśmy sami ludzie, więc... <clears throat> Nieważne, niestety on ma lagi. Eee... Dobra, idziemy przed siebie. Może znajdziemy jakieś miasto, mam nadzieję, że tak. Bo inaczej będzie kiepsko z przeżyciem. <clears throat> Aha, ekstra granica świata. Się wracamy jakoś tam. Dobra, idźmy tam.
Nie powinienem sprintować, ale sprintuję, bo nie lubię czekać. Może zaraz Seba dzwoni. Uff. Nie zombie, ja nie lubię zombie. Nie wiem czemu on, te zombie są naprawdę dobre teraz. A zobaczę, że na tym serwie one są z, jako lepsze. Jeszcze bardziej ulepszyli. Ogólnie w MineZ są lepsze zombie, więc niestety to nie jest takie łatwe. Chociaż tak naprawdę to jest taki survival na maksa, no nie? <clears throat> Mm, czyli, no wiecie, to nie jest już takie proste, jak się wydaje. Dobra, może znajdziemy zaraz jakiegoś gracza. No, tam jest dróżka. Pójdziemy dróżką, a tam miasto. To tam wrócimy. Bo na pewno będziemy potrzebować jedzenia. A tam może być jedzenie. Mam nadzieję, że będzie. Żeby tam przypadkiem nikogo nie było. No ale zombie musi być.
Dobra, już jestem.
Dobra.
Musiałem z- włączyć i wyłączyć i włączyć komputer.
Aha.
Mi za bardzo ścinało, nie wiem przez co.
Dobra, po zombie, ale pewnie... O, tam widzę nick.
Oj, tak.
What? No dobrze. Aha, czyli nic ciekawego. Nie! Dobra, mam trzy łzy gasta.
Znalazłem tego dniętego gostka.
Mhm, to dobrze.
O ku... Nie, nie, no ekstra. Według mnie oni zrobili te zombie za dobre. Przy tym, że się nie ładuje życie, to denerwujące.
Też tak myślę.
Tepnę się do ciebie.
Ale ja nie gram!
Nie grasz?
Boże. No bo pobieram.
TeamSpeaka pobierasz?
Tak. Mówię, a ty ten.
No nie mówię jej, że pobierasz TeamSpeaka. Powiedzieli, że musisz se pobrać.
A kto powiedział? A kto powiedział, że nie, powie że nie powiedziałem?
Ja?
A kto ci to udowodni?
Bo nie mówię, że pobierasz, powiedziałeś, że musisz pobrać.
Ale pobieram.
Szczerze to muszę zacząć survival jakiś. Znaczy nie survival, no survival też, S G. Ale jeszcze muszę zacząć parkura.
Przecież masz survival i czemu nie nagrywasz go?
S G mi chodzi, że muszę nagrywać.
Ja też.
I parkura.
No ja też. Ale trochę mi się Survival Games znudziło, bo za często wygrywałem i trochę bez sensu. Ale będę mógł.
Już się tak nie chwal.
Ale mi chwalenie. Znaczy nie tak często wygrywałem, ale nawet. Z Afryką.
Spoko, tutaj na pewno będzie jakaś skrzynka. O, nożyce. Tu nic nie ma? Dziwne, ale tak też może być. A, tutaj zwane.
Nic nie ma. Czyli ktoś tu był niedawno. Hmm. Ale... Czy tu coś być? No jest skrzynka. O, dwie miksturki. To się na pewno nam przyda. Ekstra. Bandaż i tyle. Yy. To tak się nie odzywasz, Seba.
Pobiera mi. Muszę sobie... Tutaj coś mi się ładuje.
A jak widzicie, ludzie, slime to Seba też. O, tutaj kiedyś nas zabiła taka diaksowa. A mieliśmy w miarę dobre Q. Pamiętasz? Jak nas ogniem?
E. TeamSpeak się długo instaluje?
Tam jakieś różne, musisz coś tam akceptować, takie różne bzdury. Wszystko jest tam po angielsku, więc musisz tam jakoś, nie wiem.
Ale ja wiem jak... Ale mogę pobrać spolszczenie.
Nie wiem, ja tego nie robiłem. No nie, ile zombie. Nie lubię, jak jest tyle zombie.
Ja nie lubię zombiaków w ogóle. Jakby było, jakby były normalne, to by było fajniej.
Dla mnie dziwne jest już, że tutaj tak dziwnie dzień jest i noc.
Czemu?
Że nagle się robi dzień i nagle noc, a nie tak, że powoli.
A. Mhm, no wiem.
Ale mogliby zrobić, że się serduszka regenerują.
No kiedyś było, że się ładowały.
Nareszcie jakaś wioska. A nie, to tylko domek. Niestety. Mam nadzieję, że jakieś jedzonko będzie w tym domku. Raczej taka bardziej melina niż domek.
Dobra, już zainstalowałam i teraz polszczenie.
To sobie instaluj, co tam chcesz.
A umiesz się tym obsługiwać? Ja, te, ja umiem.
Co? Co? O nie, zakażony był. O nie, ja nie mam speeda? Pomocy? No, trudno.
Zginąłeś?
Tak, wiecie co, ludzie, ja zrobię teraz cięcie i zagramy w na jakimś innym serwie i to będzie niespodzianka, w co zagram.
No ale to...
Więc na razie robię cięcie, więc pa.